Siema, to ABES, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie kolejne Dum Bumy, tym razem Dum Bumy Black Powder. Co najciekawsze, Dum Bumy Black Powder występują na polskim rynku również pod nazwą Dum Bum Black Pirat. Także jest taka jakaś niezrozumiała dla mnie różnica nazw, ale no, no cóż, no ktoś uznał, że tak nazwie, to tak nazwał na swojej stronie. Ale no na samym opakowaniu jest napisane Black, Black Powder, więc tak będę mówił. Nie wiem, jak dokładnie rozwiążę to problem z tytułem, ale no zobaczymy, zobaczymy. W takim opakowaniu, dość ładnym, co jak co grafika, grafika jest spoko, znajduje się sto petard. Za takie petardy trzeba zapłacić około siedemnaście osiemnaście złotych. Także dość dużo, tym bardziej, że to są po prostu takie korsarzyki na draskę. Plus, jak sama nazwa mówi, no to jest czarny proch. Chyba że po prostu Dum Bum nazwał swój produkt czarny proch, yy, który nie jest na czarnym prochu, tylko w fotobłysku, w co szczerze wątpię. Ale patrzcie, no tutaj już jest napis Dum Bum Black Pirat. Także nie wiem, nie wiem jak na to się zwracać. Będę mówił po prostu Dum Bum albo petarda, każdy będzie wiedział, o co chodzi, bo testujemy ten produkt tylko dzisiaj. Yy, gramatura osiemdziesiąt pięć gram, C E oczywiście produkt posiada. Rok wyrobu to dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, czyli no nowość tamtego roku. Yy, bym się znowu złapał, bo chciałem powiedzieć, że nowość tego roku, no niestety rok się już zmienił, niestety, niestety zależy. Yy, w opakowaniu znajdziemy również yy, samarkę z w samarkę, worek foliowy, woreczek foliowy z draską, także możecie sobie odpalać od draski. Przetestujemy sobie tę draskę, bo najczęściej te petardy, te draski dołączane do petard, no jest to syf i odpalicie dwie petardy, już, już się do niczego nie nadaje. Tak wygląda jedna petardka. Poczekajcie. Z osiemdziesiąt pięć gram na sto sztuk, zero przecinek osiem grama na petardę by było? Wydaje się być uczciwie chyba. No tak, zero przecinek osiem. No nie wygląda to jak petardka zero przecinek osiem, ale pamiętajmy, testowałem takie korsarzyki od Funke, które miały jeden przecinek osiem chyba grama w takiej niedużej petardzie i one naprawdę były mocne. Także może Dum Bum Black Pirat Black Powder nas zaskoczy, choć no tak jak mówię, sama nazwa mówi, to raczej będzie czarny proch i moim zdaniem nic wybitnego. Taki plus, że mamy draseczkę. Draseczka, jak to przy Dum Bumie, pali się na czerwono.
Uuu. Nie wiem, dlaczego powiedziałem jak przy Dumbumie, jednak Dumbumy zazwyczaj miały zieloną flarę, a nie czerwoną. Ale no cóż, co, coś mi się odkleiło w bani. Yy. Raczej nie będę komentował huku. Wyobraźcie sobie, że dostajecie sto takich petard za osiemnaście złotych. Za osiemnaście złotych, jak znajdziecie jakąś fajną promkę, możecie kupić dziewięć paczek Explosive trzy na przykład. I macie sto osiemdziesiąt petard, które są dużo, dużo mocniejsze. To jest po prostu najzwyklejszy pikolak, tylko w formie większej. Także, no, nawet się nie starał uderzyć mocniej, to wali jak pikolak. Także no, jestem, no, w niebo wzięty, można powiedzieć. Odpalę sobie teraz kilka naraz. Kilka naraz, to jest pięć. Odpaliły się chyba wszystkie. Nie sobie zaciągnąłem siarą. Nie no, to jest żart. Bo no, rozumiem, że no teraz nie można produkować jakoś wybitnie mocnych petard. Są te limity. Co nie zmienia faktu, że takie korsarzyki właśnie po, po sto sztuk pakowane da się kupić dużo taniej za tą, za cenę e, tych osiemnastu złotych. Nawet jeśli nie, nie chcecie kupować sobie e, właśnie e, Explosive, to możecie kupić petardy Volt, Volt trzy jeden, Volt trzy dwa. E, zapłacicie jakieś dwanaście złotych, jedenaście złotych za petardy mocniejsze od tego i tyle samo sztuk. A to kosztuje prawie dwie dychy. Dwie dychy za petardy, które walą jak pikolak najtańszy za złoty coś. Rozumiecie, rozumiecie, o co mi chodzi. Także nie dość, że to nie jest produkt poprawny, przeciętny, jak większość tego typu produktów, to jest jeszcze słabszy. Zobaczymy, może draska się obroni. Wow! Nice. Dobrze działająca draska. To jest, to jest dość, dość nowe według mnie. Jestem zaskoczony. Może ta cena to jest za draskę. Bo draska jest naprawdę dobra.
Może dla was jest to dziwne, że jestem tak bardzo zaskoczony, ale pierwszy raz widzę draskę dołączoną do petard, która działa. Na więcej niż dwóch petardach. Najczęściej to było tak, że odpalało się petardę od draski, chciało się odpalić już drugą i to było no niemożliwe. A tu? Proszę bardzo. Ale no nie będę odpalał tych petard teraz, bo jak słyszycie, jedzie pociąg, a przecież jak ja będę rzucał te petardy przy jedzą, jadącym pociągu, to ich nie będzie słychać nawet. Do cięcia. Także no co? Teraz jak mi zrobiłem cięcie, mi się przypomniało, że w sumie klasek, importer klasek ma już tego typu petardy yy, pakowane po sto na draskę właśnie. Są to petardy Pirat i równie dobrze mogliby te piraty wpieprzyć w nowe logo i mieć nowe petardy. No, piraty same w sobie nie są wybitne, ale jeśli wybuchną tak jak należy, bo one są bardzo niestabilne, jeśli wybuchną tak jak należy, to walą mocniej od tych dumbumów. Yy, ale no widocznie klasyk wolał poeksperymentować z czarnym prochem. Jak widać wyszło jak wyszło. Ale chociaż draskę mają fajną. Ajajaj, odpaliłem jedną. A rzuciłem dwie. Pozbieramy, pozbieramy na koniec. Także no co, ode mnie ocena dwa. Jedynka za petardy oraz plus jeden punkt za tą draskę. Chyba najlepsza petarda, petarda, najlepsza draska, jaką w petardach kiedykolwiek widziałem. Także no, tak, tak, tak żartując już. Ale no, no nie oszukujmy się, petardy, za które przepłacimy pod względem mocy, pod względem ilości. No płacimy głównie za logo, za słynne logo Dumbuma. A te petardy z samym Dumbumem nie mają nic wspólnego, bo nie oszukujmy się, Dum Bum nigdy nie był małym korsarzykiem, Dum Bum nigdy nie był słaby. No, Dum Bum, no po prostu, no to nie jest ten Dum Bum, Dum Bum, no. Jak chcecie, możecie. O, pochwaliłem dachę już, już jest ciężej. Jak chcecie, no możecie je kupić. Proszę bardzo, nikt wam nie broni. Yy, niemniej, no przepłacicie, no nie oszukujmy się. Można za sto petard o takiej mocy zapłacić na przykład, nie wiem, sześć złotych.
Kupując dwie paczki małych piccolo. Także no, dwójeczka, z czego jeden punkt jest za draskę, a jeden jest za petardy. Także czekam na waszą opinię tam na dole. Napiszcie, co wy sądzicie o tych petardach. Może mieliście, może strzelaliście. Jedyne zastosowanie tych petard to jakieś słoneczko. Yy, I tyle w sumie. Yy, także wpadajcie do opisu, do wszystkich linków. Zostawcie komentarz z opinią własną. No i to by było na tyle. Yy, pod garnkiem nawet tego nie będę sprawdzał. Tu leży garnek, jak widzicie. Ale no nie będę tego nawet sprawdzał pod garnkiem, bo no po co? Po co? Także trzymajcie się. Cześć.